Witajcie. Dzisiaj z serii Co mówi ciało? Porozmawiamy sobie o tym pokrótce. Powiem Wam, czym jest ból, czemu jest ważny i czym jest tak zwany ból niespecyficzny, który coraz częściej dotyka wielu osób. Bardzo dużo moich klientów ma dokładnie takie objawy bólowe, które są tak zwane niespecyficzne. Ból jest w ogóle interpretacją sygnałów z wszystkich systemów i części ciała, które idą do mózgu i mówi nam o zagrożeniu jakimś <clears throat> uszkodzeniem tkanek. Albo informuje nas o tym, że na przykład jest już jakieś uszkodzenie tkanek, był uraz, mieliście operację. Może mówić o tym, że jest stan zapalny. Może mówić o tym, że jest bardzo mocno podniesione napięcie e, mięśniowo-powięziowe i ono się cały czas zbytnio długo utrzymuje, więc tam właśnie w tych tkankach za chwilę może się coś stać. Także jeśli pojawia się w miejscu, kiedy już się coś zadziało konkretnie, tak jak na przykład właśnie mówię uraz, stan zapalny, to jest czymś normalnym, jest czymś ważnym, daje nam pewną informację, <clears throat> wiedzę o tym, co aktualnie wewnątrz ciała się dzieje. Ale właśnie bardzo często mamy do czynienia z taką sytuacją, kiedy trudno nam jest zdiagnozować um, przyczynę. Nie wystąpił żaden uraz, nie ma jakiejś większej zmiany w funkcjonowaniu naszym na co dzień, w trybie naszego życia. Nie oparzyliśmy się, nie zrobiliśmy sobie tatuażu, nie zrobiliśmy sobie piercingu, nie mieliśmy zabiegów chirurgicznych, żadnego wypadku i nagle w różnych częściach ciała pojawia się ten ból i on tak jest, za chwilę sobie znika, potem się znowu pojawia w tym miejscu albo w innym i nie ma konkretnej pory dnia, czynności, e, pozycji ciała, przy której na przykład on się pojawia. E, także tutaj czasem trudno znaleźć właśnie konkretną jedną przyczynę. I co jest ciekawe, jeśli chodzi o ten ból specy- niespecyficzny, że on też bardzo często sam ustępuje, ale potem na przykład wraca za jakiś czas, więc tutaj, co ja bym Wam chciała powiedzieć, żeby nie ignorować czegoś takiego. Ból sam w sobie nie występuje po prostu z nudów, żeby, żeby występować. Więc jeżeli coś takiego się Wam pojawiło, to przyjrzyjcie się ciału, zaobserwujcie, czy wracają te dolegliwości, bo to jest bardzo ważne. I teraz, co tak naprawdę konkretnie e, dzieje się w ciele, jeśli chodzi o ten ból niespecyficzny? Chodzi o to, że na przykład możemy mieć bardzo mocno przeforsowany i przez to niewydolny układ nerwowy, e, po prostu jest przebodźcowany i zaczyna mieć problem z interpretacją tych sygnałów, które zbiera z ciała. I dzieją się często takie dwie rzeczy, że albo neutralne sygnały, które idą, e, są interpretowane nadmiernie, czyli mamy jakby taką nadwrażliwość reakcji naszego ciała w odczuwaniu, e, niewspółmierną do bodźca, który w normalnym naszym stanie zdrowia i zrównoważenia byłby taki no, neutralny. Może też tak być, że nie ma bodźca, a receptory nerwowe wysyłają informację do mózgu, że ten bodziec jest, więc mózg, organizm no, zaczyna y, działać na tą informację, na ten sygnał. E, no i to jest, to są dwie najczęstsze przyczyny. I to jest właśnie wtedy takie zjawisko, które nazywamy bólem niespecyficznym, kiedy dochodzi do tych dwóch sytuacji. E, co jest jeszcze takie podchwytliwe, zwróćcie proszę uwagę na to. Ból niespecyficzny bardzo często występuje w jakimś miejscu, gdzie niekoniecznie występuje jego przyczyna. Czyli on może być jakąś reakcją wtórną, tak zwaną kompensacją, na zupełnie inny obszar naszego ciała. Ja Wam podam przykład. Na przykład mieliście operację na jamie brzusznej, ale po kilku miesiącach może Was na przykład zacząć boleć w barkach i w karku, może się okazać, że tu jest sztywno, albo na przykład jakieś trochę bóle przy ruchomości tutaj szyi, może bóle głowy. I tak na pierwszy rzut oka, no gdzie połączyć głowę z e, zabiegiem na jamę brzuszną, który był kilka miesięcy wcześniej. Ale tak się właśnie najczęściej dzieje, bo to jest taka kolejna cecha charakterystyczna bólu niespecyficznego, że on bardzo często występuje trochę z opóźnionym zapłonem. Czyli kiedy już się nazbiera, nazbiera trochę tych rzeczy, one mocno przebodźcowują układ nerwowy, te sygnały, te czynniki, to wtedy ten ból się pojawia. Dlatego czasami dobrze jest sięgnąć wstecz kilka miesięcy, a i z mojej praktyki powiem Wam, że nawet kilka lat do tyłu, żeby sobie przeglądnąć chociażby taką swoją em, historię urazową, chirurgiczną, bardzo jakieś stresy emocjonalne, przeżycia takie psychoemocjonalne, bo to może mieć wpływ. Także mm, przy takim właśnie dużym przebodźcowaniu układu nerwowego może się tak zdarzyć, że odczuwacie ból, chociaż wcale nic takiego się w naszym ciele e, nie zadziewa. Nie ma takich informacji, że ten ból powinien wystąpić. I mm, tutaj mogę Wam podać jeszcze kilka przykładów, co możemy uznać za taki ból niespecyficzny, właśnie trudno diagnozowalny, kiedy mamy przeciążony układ nerwowy. Jedną z częstszych takich dolegliwości są na przykład migreny.
Albo bóle mm, szczękościsk. Jeżeli dużo rzeczy, dużo struktur mechanicznych jest wyłączonych w naszym ciele z powodu tego przebodźcowania, to staw żuchwowo-skroniowy jest jedną z takich struktur, która będzie kompensować tą niewydolność różnych części ciała, na przykład obręcz barkowa, szyja, e, okolice miednicy, stawów biodrowych, e, odcinka lędźwiowego i wzmoży się napięcie tutaj na mięśniach żwaczach, na mięśniach skroniowych, a to może powodować właśnie duże bóle, zgrzytanie zębów, bruksizm i takie historie. Także mm, przede wszystkim wzmożone napięcie ciała właśnie i sztywność tego ciała i takie uczucie przemęczenia, mm, ociężałości, zaburzenia na przykład snu albo trawienia, to są najczęstsze takie problemy, które możemy tutaj, jeśli ból występuje, podpiąć pod tak zwane hasło ból niespecyficzny. Są oczywiście techniki, które mogą zdiagnozować przyczynę tego bólu. W fizjoterapii jest to neurodiagnostyka właśnie taka kinezjologiczna i na przykład praca kinezjologiczna i różne techniki manualne, tylko kiedy już mamy właściwą diagnozę, właściwą przyczynę, miejsce, te, gdzie ta przyczyna występuje, to dopiero wtedy wdrażamy sobie odpowiednie zabiegi, odpowiednie techniki, odpowiednie metody, żeby sobie usunąć przyczynę tego naszego bólu. I taka powinna być kolejność. Najpierw diagnostyka, później terapia. Także dzisiaj ból, ból niespecyficzny, co poprzez ból mówi nasze ciało. Gdybyście mieli jakieś pytania, to oczywiście napiszcie pod spodem, chętnie odpowiem. Może chcielibyście rozwinąć ten temat, żeby coś dla Was nagrać więcej. Dajcie znać w komentarzach i widzimy się w następnym odcinku Co mówi ciało.